Cześć, tu Kawula, melduję się w poniedziałek, w ten tu oto piękny, słoneczny, jeszcze majowy dzień. <laughs> Muszę powiedzieć o czymś. Tak sobie pomyślałam, nie, dzisiaj to już nic, dzisiaj będę po prostu, mam tylko mój angielski i nic więcej nie robię, pójdę z psem na spacer, ale tak nie mogę, <laughs> ponieważ chcę podziękować i to po prostu muszę zrobić i chcę to zrobić dziś, bo jutro znowu wpadnę w wir kursu, pracy. A dziękowanie nie jest wydatkiem energetycznym, jest czymś, co mnie po prostu też ładuje. W sobotę odbył się mój pierwszy masterclassowy Lomi webinar. Przerosło to moje najśmielsze w ogóle oczekiwania, bo myślałam, dobra, spróbuję, zrobię, dobra, podzielę się wiedzą, nawet jak przyjdzie 5 osób, to będzie dobrze. No było nas ponad 60. I jeszcze kupujecie <laughs> dostęp do nagrania w ogóle. Już nie do samego tego, żeby być na żywo, tylko do nagrania. Więc ja jestem tak zaskoczona. I może to jest wyświechtane słowo, ale wdzięczna, bo rzadko kiedy to mówię. Ja mówię sobie gdzieś tam, mam to poczucie wdzięczności w środku, ale mam wrażenie, że takie poczucie, o, jestem wdzięczna, jest nadużywane i ja nie czuję, że często jest jakoś takie szczere, bo trzeba, to jest takie coś, co trzeba powiedzieć, że się jest wdzięcznym, bo tak mówią w książkach duchowych i nie tylko. A ja naprawdę jestem wdzięczna. Dziękuję za każdą jedną osobę, która spędziła z moim nagraniem na tym tu oto kanale YouTube'owym, który się cudownie rozwija i rozkręca i mnie zachęca do rozwoju. Dziękuję za każdą jedną minutę spędzoną ze mną i z tym, co ja mam tu do powiedzenia, że w ogóle chcecie tego słuchać, że naprawdę to coś Wam robi. I dziękuję tym, którzy byli na webinarze, bo dzięki Wam, dzięki temu webinarowi postanowiłam zainwestować pieniądze, które zarobiłam w sprzęt. Tak, żeby kolejny webinar był już super HD, 4K, w ogóle nie wiadomo w czym jeszcze, żeby każdy, kto kupi wideo później, miał wrażenie, że rzeczywiście jest z nami na żywo też w takiej wersji, no nie tylko, że audio jest takie fajne, że ja mam mikrofon, ale że też widać super, jeszcze lepiej, bo na webinarze używałam mojego telefonu, ta jakość, która jest na telefonie, jest też na nagraniu, Ona nie jest jakaś super, duper, turbo. Oczywiście wszystko widać, wszystko jest fantastycznie, natomiast pomyślałam, Kawula, ale kręci mnie to, podoba mi się to. Rozwijałam się 4 lata, a nawet więcej, żeby tutaj przed Wami stanąć i mówić, żeby dzielić się tą wiedzą też w tak zwanych internetach. Więc za każdym razem, kiedy coś wpływa do mojego portfela, to mówię, ok, tu jest na chleb, tu jest na psa, tu jest na kota, na męża, na dziecko, na coś tam, ale też chcę, żeby była jeszcze większa frajda z tego, co robię i żeby ta jakość, którą dostarczam, była jeszcze, jeszcze lepsza. Czyli to oznacza, że będę musiała znowu się nauczyć kolejnego sprzętu, <laughs> ale chcę, znajdę na to czas, bo wiem, że warto. Także dziękuję. W ogóle niedawno Facebook mi wyświetlił wspomnienie sprzed 4 lat, kiedy byłam u Asi Ryćko-Bożeńskiej, która też opiekowała się webinarem, która zrobiła mi landing page'a, która cierpliwie odpowiada na wszystkie moje pytania, gasi moją panikę. Asia, Asia, nie działa, nie działa, ratunku w ogóle, dlaczego ten mikrofon nie, wychodzę stąd, w ogóle to się nie nadaje. Ona cierpliwie, spokojnie, Kawula, mamy czas, jeszcze pół godziny tutaj zrobimy, pokaż mi, jak to wygląda. Ja bym już po prostu z sobą nie wytrzymała i to było jedyne, co mnie rzeczywiście spinało, że coś się rypnie, bo merytorycznie ja wiedziałam, że wiem, co chcę dać, byłam przygotowana, robię to od wielu lat, więc wiedziałam, że jestem w dobrym miejscu, ale technika nie jest moją najlepszą <laughs> stroną, o czym świadczy to, że czasami muszę 2-3 razy jedno gadanie tutaj do Was nagrać. Bo technika jest techniką i to nie jest człowiek, który jest człowiekiem i z którym mam interakcję, tylko to jest sprzęt, który nie wiem, czy się już wyłączył, czy nie. Właśnie a propos, to sprawdzę od razu, czy na pewno tak, mikrofon jest włączony. Więc Asia gasiła moje pożary. Zrobiła mi pięknego landing page'a, że mogliście pójść i kupić i zamówić mojego masterclassa, że teraz jak jest wideo, to nie jest gdzieś tam w ogóle w jakiejś czarnej dupie internetów, tylko jest fajna strona zrobiona, że to wszystko jest takie jak ja bym chciała też kupować i chciałabym, żeby to było coraz lepsze i będzie coraz lepsze, więc Asia jest tutaj u mnie zatrudniona. Zatrudnię też kogoś od maili, żeby jeszcze szybciej reagować na przykład osoby, które w ostatnim momencie kupiły. Nawet w czasie webinaru jeszcze kupowaliście, ale ja już nie mogłam, nie widziałam, bo ja byłam wszystkim, oprócz tą techniczną stroną wpuszczania do pokoju, to ja przygotowywałam treści, zdjęcia, merytoryka, odpowiadałam na maile. Jak coś nie działało, to postarałam się gasić pożar. A niestety pewne pożary mogłam ugasić dopiero po webinarze, więc przepraszam za tych, którzy nie mogli być na żywo, a bardzo chcieli. I ja wiem, jak to jest, dlatego starałam się zrobić takie zadośćuczynienie. I wiem, że się spotkamy jeszcze, czy to telefonicznie, czy to w jakimś innym online, żeby No żeby takie małe rozczarowanie, które wynikało z tego, że chciało się być na żywo, ale jakiś link nie doszedł, coś się wydarzyło, nie wydarzyło tak jak trzeba, żeby to rozczarowanie takie trochę, tak trochę <laughs> przypudrować. Bo na razie nie mam <laughs> 3000 osób, tylko 60 osób i jestem w stanie to jeszcze ogarnąć, ale chciałabym, żeby był ktoś, kto te moje maile właśnie chociażby te 2-3 dni przed i po webinarach będzie w stanie właśnie ogarniać i te pożary trochę pogasić. Bo kolejny webinar się szykuje, będę się dzieliła wiedzą o lomie ciążowym już we wrześniu i bardzo się do tego przygotowuję <sighs> i też jest to wyzwanie. Moje ciało o dziwo super. Ja myślałam, że będę miała dzień zombie, a jestem bardzo pozytywnie naładowana. Chodzę co chwilę i albo ryczę, albo się śmieję, albo słucham We Are The Champions, albo słucham piosenki z Rockiego, Eye of the Tiger. I jestem po prostu happy. Tu mnie boli łokieć, tam coś jeszcze, ale to nie ma znaczenia. Moje ciało się cieszy, moje ciało się poszerza. No naprawdę tak mi się jakoś w głowie pozmieniało, że chciałabym to na Was tak <laughs> poprzerzucać, żeby Wam też było w życiu lepiej, żebyście tę wiedzę, którą otrzymujecie ode mnie, mogli od razu przekładać. I już wiem, że przekładacie. Dostałam po prostu tyle wiadomości i to nie były dzięki Aga za webinar, tylko to były długie wiadomości, co, kto, jak, dokładnie, w którym momencie. Niektórzy mieli ciało, na którym ćwiczyli, niektórzy od razu poszli masować. Mówiliście, że o Boże, dobrze, że jest to nagranie, bo tyle jest tych szczegółów, że będzie można do tego wracać. Niektórzy dostawali potwierdzenie, o okej, fajnie, super, robię już tak. Takie utwierdzenie w przekonaniu, że okej, jest wszystko tak jak trzeba, plus jeszcze dodatkowe jakieś rzeczy. Także bardzo Wam też dziękuję, że Wam się chciało usiąść i nie wiem, chyba z 20 wiadomości dostałam, więc naprawdę to jest dla mnie dużo i to jest co czytać, i głosowe, i wizualne, i tekstowe. <sighs> Dla mnie to jest po prostu doświadczenie warte przeżycia, ponieważ skończę myśl, ponieważ 4 lata temu ja nawet logo nie miałam. Wróciłam świeżo z Niemiec, spłukana, bo miałam długi w Niemczech, ponieważ nie było mnie stać na ubezpieczenie zdrowotne w Niemczech i no niestety. Miałam gabinet, miałam wszystko fajnie żarło, aż w pewnym momencie przestało i trzeba było się zająć marketingiem, którym się nie zajęłam, bo nie znałam niemieckiego, tylko angielski. I z podkulonym ogonem wróciłam do Polski. Długi spłaciłam i wróciłam. I od tego momentu zaczął się mój rozwój. Asia pomogła mi zrobić logo i potem krok po kroku, co zarobiłam, to trochę odkładałam na miskę ryżu, dosłownie czasami, tylko miska ryżu z marchewką. Odkładałam na żarcie dla psa, czy na jakąś piłkę dla niego. Odkładałam czasami na jedną kawę, żeby sobie raz na 2 tygodnie pójść do kawiarni na kawę. Nie kupowałam butów, nie kupowałam spodni, nie kupowałam <laughs> rzeczy, których potrzebowałam. I chyba nie będę mówiła dalej, bo zaraz się poryczę. Z takiej wdzięczności do siebie Jak nieświadomie momentami, i to w zasadzie <laughs> nie tylko momentami, ale przez większą część, ja się rozwijałam nieświadomie i pokonywałam naprawdę cholernie trudne rzeczy dla mnie, bo nie spodziewałam się, że ja będę mówiła. Miałam z tym ogromny, ogromny problem. I to, że teraz mi to przychodzi naprawdę łatwo, ja to bardzo lubię, to jest to, że czasami codziennie stawałam przed telefonem, który był do dupy. Teraz mam też do dupy telefon, ale trochę mniej, <laughs> ale teraz będę miała fajny telefon i już nie będzie do dupy, że stawałam i mówiłam, że nauczyłam się programu do montowania, że nauczyłam się obsługi sprzętu, że nauczyłam się mówienia. O Jezus Maria, tylu, tylu rzeczy się nauczyłam na podstawie prób i błędów, bo nikt mnie tego nie uczył. I że się nie zniechęciłam, kurde, <laughs> ja nie wiem, jak to się stało, że się nie zniechęciłam. Dziękuję. I tylko z takim wideo dzisiaj tutaj, z takim przekazem wideo do Was się zgłaszam. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Mam w pomyśle, żeby opowiedzieć o cyckach. <laughs> Także tak, żebyście się tutaj obudzili, że to nie tylko takie dziękuję, dziękuję. Tak, następne nagranie będzie o lomi cyckach. I czekajcie na nie, bo warto. <laughs> Do zobaczenia, cześć.